Klient spóźnia się bez przeprosin, przerywa spotkanie odbieraniem telefonów, nie skupia się na tym, co mówisz. To pokazuje, że jest chaotyczny i nie traktuje poważnie tej współpracy. Zwróć też uwagę na nierealne oczekiwania klienta. Chce szybkich i spektakularnych efektów przy małym budżecie. Nie rozumie, że dobra praca wymaga czasu i odpowiedniego wynagrodzenia. es em esy po dwudziestej drugiej, telefony w weekend, bo przecież są pilne, no i wiadomości w święta. Bo coś się przypomniało albo trzeba zrobić zadanie na teraz, na już. Kiedy powinnaś podjąć decyzję, że to już koniec, gdy współpraca wpływa negatywnie na twoje zdrowie psychiczne, stresuje cię, czujesz w związku z nią napięcie. Nie uzależniaj się od jednego klienta, bo jeśli stanowi więcej niż połowę twoich dochodów, to jesteś w pułapce. Hej, z tej strony Madzia, mentorka wirtualnych asystentek i założycielka Social Managerek. Przyszedł czas na jeden z tych odcinków, których wolałabym nie nagrywać. Niestety klienci bywają różni, a ja chcę pokazać Ci ten zawód kompleksowo, więc musimy poruszyć też temat toksycznych relacji. Pokażę Ci, jak rozpoznawać red flagi u klientów, jak ustawić granice, żeby nie dać się wykorzystywać i co robić, gdy już wpadniesz w toksyczną relację. Bo pamiętaj, lepiej mieć jednego dobrego klienta niż trzech, którzy niszczą Twoje zdrowie psychiczne. Trochę już o tym mówiłam na kanale, ale dzisiaj zebrałam wszystkie przemyślenia w jednym miejscu. Zanim zacznę, upewnij się, że kliknęłaś dzwoneczek i otrzymujesz powiadomienia o moich nowych odcinkach. Niech dzisiejszy odcinek będzie dla Ciebie przestrogą i sprawi, że jeśli na horyzoncie pojawi się toksyczny klient, będziesz w stanie to wyłapać jak najszybciej i w porę powiedzieć stop. Zacznę od typologii. Są różne rodzaje trudnych klientów, a każdy wymaga innego podejścia. Zacznijmy od mikromenadżera. Kontroluje każdy Twój ruch. Co robiłaś między czternastą piętnaście a czternastą trzydzieści? Wyślij mi szkic przed wykonaniem. Chcę widzieć wszystkie warianty, zanim wybierzemy jeden. Z takim klientem nie masz swobody twórczej, tylko wykonujesz jego pomysły. Klient niezdecydowany. Zmienia zdanie co chwilę. Dziś chce minimalizm, jutro bardzo kolorowo. W poniedziałek mówi super, w środę to kompletnie nie to. Efekt? Przepracowujesz ten sam projekt pięć razy, bo klient sam nie wie, czego chce. Tani skąpiec. Ciągle negocjuje ceny w dół. Inna W A zrobiłaby to za połowę ceny. To proste zadanie, dlaczego tyle kosztuje? Możesz mi zrobić mały rabacik? Nie zrozumie Twojej wartości, Twojej pracy i cena jest dla niego najważniejszym kryterium. Chce tanio i dobrze. Wieczny chałturnik. Wszystko jest pilne, wszystko na wczoraj. Możesz zrobić to dziś do osiemnastej. To tylko godzinka pracy. Wiem, że jest weekend, ale klient czeka. Nie szanuje Twojego czasu i Twoich granic. Ma na swoim zapleczu bałagan i przenosi to też na Waszą współpracę.
Ekspert od wszystkiego. Wie lepiej niż ty, ale mimo wszystko cię zatrudnia. W internecie przeczytałem, że powinno być inaczej. Moja córka mówi, że to już jest niemodne. Podważa twoją wiedzę przy każdej okazji. Emocjonalny manipulator. Używa poczucia winy i przyjaźni. Myślałam, że jesteśmy sobie bliskie. Po tym wszystkim, co dla mnie zrobiłaś, przecież to dla dobra sprawy. I tak, toksycznego klienta często można rozpoznać już w pierwszym mailu lub telefonie. Zwracaj uwagę na język, którym się posługuje. Jeśli słyszysz słowa szybko, tanio, łatwe, tylko, to już pierwszy dzwonek alarmowy. Potrzebuję tylko szybkich grafik, to łatwe zadanie, dasz radę do dwunastej? Takie podejście pokazuje, że klient nie docenia Twojej pracy. Kolejna rzecz to presja czasowa od samego początku. Muszę mieć to jutro, to jest bardzo, bardzo pilne. Nie mam czasu na długie rozmowy. Klient, który już na starcie nie szanuje Twoich procesów roboczych, prawdopodobnie nie będzie szanował ich później. Uważaj też na porównywanie do innych. Poprzednia W A robiła mi to szybciej. Znajomy programista zrobiłby to za połowę ceny. To sposób na obniżenie Twojej pewności siebie i wyciągnięcie lepszej oferty. Problematyczne jest też unikanie tematu budżetu. Gdy pytasz o pieniądze, a słyszysz zależy lub zobaczymy, albo od razu nie mam dużego budżetu, nie znając jeszcze zakresu pracy, to też niepokojący sygnał. Bardzo źle brzmi też narzekanie na wszystkich poprzednich współpracowników. Wszyscy mnie zawiedli, nikt nie potrafi tego zrobić dobrze. Tutaj powinna ci się zapalić czerwona lampka, bo jeśli wszyscy byli źli, to może problem leży w nim samym. O takim przypadku przekonałam się na własnej skórze, gdy startowałam jako W A. Zgłosiła się do mnie klientka, która, z, z którą super mi się rozmawiało. Jej plany i pomysły na rozwój biznesu bardzo, bardzo mnie zaciekawiły. Mówiła o tym z pasją i dużym zaangażowaniem i miała też świetne pomysły, tylko z realizacją było kiepsko, no bo przecież trafiała na same kiepskie osoby do pomocy. Pomyślałam sobie wtedy, no może tak pechowo trafiła, ale przecież ja to ogarnę. Szybko okazało się, że problem nie był po stronie wykonawców i powiedzieć, że klientka nawalała, to jak naprawdę nie powiedzieć nic. Nie dowoziła na czas, robiła duże błędy, za które oczywiście ja później musiałam odpowiadać przed innymi ludźmi. To była ciężka i pouczająca współpraca. Więc jeśli podczas spotkania klient opowiada szczegółowo, jak poprzednia współpracowniczka go zawiodła i skupia się tylko na problemach, nie na rozwiązaniach, to może oznaczać, że to właśnie on był problemem. Wystrzegaj się też u klientów manipulacji emocjonalnej już na początku. To dla dobrej sprawy, pomagasz małemu biznesowi. Gdybyś wiedziała, przez co przechodzę, to wykorzystywanie uczuć zamiast normalnych biznesowych rozmów. Czasami pierwsze oznaki problemów pojawiają się już podczas pierwszej rozmowy. Klient spóźnia się bez przeprosin, przerywa spotkanie odbieraniem telefonów, nie skupia się na tym, co mówisz. To pokazuje, że jest chaotyczny i nie traktuje poważnie tej współpracy.
Zwróć też uwagę na nierealne oczekiwania klienta. Chce szybkich i spektakularnych efektów przy małym budżecie. Nie rozumie, że dobra praca wymaga czasu i odpowiedniego wynagrodzenia. Niepokojący jest też oczywiście brak zaufania od samego początku. Będę sprawdzać każdy post, będziesz mi raportować każde zadanie. Czyli nie wierzy w Twoje umiejętności, zanim jeszcze zaczęłaś pracować. Uważaj na zmieniające się wymagania podczas rozmowy. Zaczynaliście od social mediów, a skończyliście na stronie internetowej, logo i wizytówkach. Aha, i jeszcze jedno małe zadanie. To klasyka gatunku. I jeśli rozliczacie się godzinowo, a ty masz czas, no to nie ma problemu. Ale jeśli wymaga do wykonania dodatkowych zadań w ramach umówionych godzin realizacji, no to już nie jest okej. Jeśli przegapisz te sygnały ostrzegawcze na początku i zaczniesz współpracę, toksyczny klient dość szybko pokaże swoje prawdziwe oblicze. Zaczynają się niekończące poprawki. To nie to, zmień kolor, a może jednak inaczej. Nie potrafi powiedzieć, czego dokładnie chce, ale wie, że na pewno nie tego, co zrobiłaś. Później przychodzi rozszerzanie obowiązków, za którymi nie idą dodatkowe pieniądze. Zaczynaliście od dziesięciu postów miesięcznie, a skończyliście na prowadzeniu całego marketingu. To tylko małe zadanie, skoro już i tak robisz social media. Mocny sygnał alarmowy to stały kontakt poza godzinami pracy. es em esy po dwudziestej drugiej, telefony w weekend, bo przecież są pilne, no i wiadomości w święta. Bo coś się przypomniało albo trzeba zrobić zadanie na teraz, na już. Ty się wtedy stresujesz, bo nie wiesz do końca, czy to naprawdę coś pilnego, czy kolejny zryw klienta, bo właśnie o czymś sobie przypomniał, co miał ci powiedzieć dwa dni temu. Taka relacja w dłuższej perspektywie prowadzi do stałego stresu i wypalenia. Zwróć też uwagę na opóźnienia w płatnościach. Przelewy jutro, mały problem z kasą, możesz poczekać jeszcze tydzień, ale zadania oczywiście mają być wykonane punktualnie. Tak nie powinna wyglądać relacja partnerska. Czasami jedynym rozwiązaniem jest rozstanie. Kiedy powinnaś podjąć decyzję, że to już koniec, gdy współpraca wpływa negatywnie na twoje zdrowie psychiczne, stresuje cię, czujesz w związku z nią napięcie. Kiedy klient nie płaci regularnie mimo przypomnień, stale łamie ustalenia i nie szanuje twojego czasu pracy. Gdy zaczynasz przenosić złe emocje na inne współprace, a rodzina zauważa twój stres. Jeśli czujesz, że tę współpracę można uratować i chcesz dać jej szansę, to możesz spróbować szczerej rozmowy z klientem. Bądź w tej rozmowie na maksa w zgodzie ze sobą, ale też bądź stanowcza. Na przykład mamy problem z komunikacją. Potrzebuję, żeby uwagi były zgłaszane wcześniej, a płatności były realizowane w terminie. Czy możemy wprowadzić takie ustalenia? Często okazuje się, że niestety to nie działa i trzeba wypowiedzieć współpracę. Zrób to jasno, konkretnie i bez emocji. Postanowiłam zakończyć naszą współpracę. Ostatnim dniem będzie na przykład data z umowy. Do tego czasu wykonam wszystkie zaplanowane zadania.
Daj też czas na znalezienie zastępstwa. Miesiąc myślę, że to taki rozsądny termin. Przekaż wszystkie materiały profesjonalnie i zachowaj na koniec klasę. Nie opowiadaj publicznie o problemach z klientem, bo branża jest mała, a reputacja naprawdę ważna. Zanim zerwiesz, upewnij się, że masz innych klientów albo oszczędności na ten okres przejściowy. Pamiętaj, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Zadawaj odpowiednie pytania na początku. Jak wygląda Twoja poprzednia współpraca z wirtualną asystentką? Jaki masz styl komunikacji? Jak podejmujesz decyzje w biznesie? I zaufaj swojej intuicji. Jeśli coś Ci się nie podoba od początku, prawdopodobnie masz rację. I lepiej stracić potencjalnego klienta niż zyskać tego toksycznego. Utrzymuj też kontakt z innymi wirtualnymi asystentkami. Czasami potrzebujesz zewnętrznej perspektywy albo po prostu kogoś, kto cię wysłucha, a nic nie daje takiej otuchy jak osoba, która cię rozumie, bo też bywa w podobnych sytuacjach. Co jakiś czas sprawdzaj, które współprace ci służą, a które cię wykańczają. I bądź tutaj ze sobą szczera. Nie uzależniaj się od jednego klienta, bo jeśli stanowi więcej niż połowę twoich dochodów, to jesteś w pułapce. Im lepsza jesteś w tym, co robisz, tym bardziej możesz być wybredna też w wyborze klientów. Zapamiętaj to, co ci teraz powiem. Ostatecznie to właśnie ty wybierasz swoich klientów, nie tylko oni ciebie wybierają. A przecież po to zakładasz swój biznes, żeby pracować ze świetnymi ludźmi, którzy cię motywują i ciągną cię do góry, a nie w dół. Nie musisz pracować z klientem, z którym nie czujesz się dobrze we współpracy. W każdej chwili możesz zrezygnować i pamiętaj o tym. A jak jest u Ciebie? Miałaś już współpracę, którą musiałaś zakończyć? Napisz w komentarzu i wspierajmy się w tych trudnych sytuacjach. I pamiętaj, lepiej być wybredną we współpracy niż wykorzystywaną. Do zobaczenia.